Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z grą Satisfactory. W poprzednim odcinku żeśmy sobie usprawnili trochę produkcję ramy, byliśmy na poszukiwaniu bateryjek, sobie żeśmy bateryjki dorzucili do pieca chłodniczego tutaj i dzięki czemu szybciej nam to produkuje sztabki. No a w tym odcinku będziemy dalej tę naszą bazę, roz-, bazę rozwijać. Zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do subowania tego kanału, a gdy wbijemy cztery tysiące subików, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Tyle tytułem wstępu. Życzę wam miłego oglądania, no i jedziemy!
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you.
Na sam początek um, chciałbym zobaczyć, jak nam idzie przygotowanie do technologii kolei jednoszynowej. Jak widzicie u góry, tam jest pokazany ważny cel, na który zbieramy. I tutaj ta cała mini infrastruktura miała właśnie pomóc w przyspieszeniu osiągnięciu tego celu, po to, aby przyspieszyć produkcję ramy. I jestem ciekaw, jak to idzie. Tu by trzeba było jeszcze potem dorzucić więcej bateryjek, ale na razie nie ma. I wzmo-, przyspieszyć produkcję. W ogóle by tu trzeba to usprawnić. Tego się już bardziej nie da przyspieszyć, więc by trzeba było zainwestować w kolejne bateryjki. Dużo bateryjek jest potrzebnych. A myślę, że to będzie ważne, bo ta produkcja ramy jest kluczowa dla wielu kolejnych rzeczy. O, tu widzimy, że rama stoi. Co brakuje? Gwoździ jest za mało.
Czy to jest cały śrubek? No, tego się akurat nie spodziewałem, że zabraknie śrubek. Czy mogę zrobić coś, żeby bardziej je przyspieszyć? Tutaj tego dużo krąży, ale chyba tego bardziej nie przyspieszę. Przynajmniej na razie. Zobaczymy, ile tam się już tych ram zrobiło. Dopiero dwadzieścia. To nie jest dużo. Fakt, że one się wolno robią. A teraz widzimy, że ram już jest ok. To się sprawdziło. Więc teraz będzie trzeba zrobić coś, żeby zwiększyć jeszcze bardziej dostarczanie tych śrubek. I to takie trudne nie będzie. Ale samo się nie, samo się nie zrobi. Mamy czterdzieści osiem. Dobra. No to tak. Wolałbym hmm, nie zabierać z innych miejsc, bo te śrubki tam, gdzie są, to na pewno są potrzebne. Najlepiej by było więc zrobić jakąś taką kolejną i chyba nawet wiem gdzie, mini linię produkcyjną.
która się będzie skupiać stricte na samej produkcji tych śrubek. Tutaj zrobimy rozdzielnik. Najlepiej by było jakoś tędy. Dobra, teraz trójeczkę. Ok. Tu to sobie szybko idzie. I teraz tak. Tutaj kolejna. Tu se pójdzie. Ok. Sztabka żelaza. I teraz ta sztabka żelaza będzie musiała wejść do konstruktora.
Źle. Czemu to nie chcę? Aha, bo ja to źle postawiłem. Um, konstruktor. O tak. Za blisko. Teraz konstruktor musi przerabiać to na żelazny pręt. Kolejny konstruktor będzie musiał przerobić to na śrubki. I teraz te śrubki trzeba będzie przetransportować. I tu na szczęście jest miejsce jakby przewidziane, bo jest po prostu łącznik. Pięknie. Teraz dajemy trójeczkę. Taśmociąg trzy. Przyspieszamy te taśmociągi. Potem jeszcze zostanie tylko podpięcie energii. I myślę, że trochę to powinno przyspieszyć.
Okej. I myślę, że też tu jest na tyle dużo surowca, że produkcja przez to, że zostanie podzielone, za bardzo nie zmaleje. Tu raczej problem polega na tym, że za dużo z tych sztabek, a za mało bateryjek. No, ale dzięki temu, że mamy z tej strony, z tej strony i z tej strony, to myślę, że będzie lepiej. Niemniej i tak trzeba będzie poszukać kolejnych bateryjek, by to jeszcze bardziej przyspieszyć. No, ta baza nam się tutaj coraz bardziej rozwija i powoli się robi coraz większy chaos. I trzeba naprawdę już nieraz główkować, by w tych labiryntach się nie pogubić. Proszę. Jakie to jest wielkie.
No dobrze, moi widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam Was do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do subowania tego kanału. A gdy wbijemy cztery tysiące subików, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!